Przypadające na dzień czwartego grudnia wspomnienie świętej Barbary, patronki dobrej śmierci oraz trudnej pracy dla społeczności Salezjańskiego Zespołu Szkół Publicznych jest od lat okazją do obchodów regionalnego święta. Dzień Śląski, którego głównym celem jest zaznajomienie uczniów z historią, kulturą oraz obyczajowością naszej małej ojczyzny, skierowany jest zarówno do tych, co poradzą godać po naszymu, ale także tych, którzy dopiero poznają gwarę. Obchody tego dnia angażują całą społeczność szkoły salezjańskiej. To swoiste święto regionalizmu skłaniać ma młodzież do pogłębiania wiedzy na temat regionu i umiłowania śląskiej ziemi, ale stanowi również refleksję o przyszłości Śląska. Uczniowie poprzez różne formy artystycznego wyrazu, a także przy wykorzystaniu śląskich strojów czy też tradycyjnej kuchni oddają hołd regionalnym obyczajom. Każdego roku obchodom Dnia Śląskiego towarzyszy inny motyw przewodni. Jaką formę dzień ten przybrał w tym roku?
W tym roku przybrał formę Informatycznego Dnia Śląskiego, gdzie to uczniowie tej szkoły mieli za zadanie za, przygotować ciasta informatyczne, czy też plakat informatyczny, dzięki któremu dowiedzieliśmy się o niektórych elementach komputera, jak mogą być nazwane po śląsku.
Czy ważne jest to, aby śląską gwarę i kulturę promować w taki też sposób właśnie wśród młodzieży?
Tak, no myślę, że to jest bardzo dobry moment na to, żeby podkreślać tą gwarę, podkreślać tą śląskość tutaj, żeby ona nie zanikała, żeby ona z pokolenia na pokolenie trwała dalej.
W tym roku to panu przypadł ten zaszczyt, ale także trudność zorganizowania tego całego przedsięwzięcia. Na co trzeba zwrócić uwagę, kiedy planuje się tego typu wydarzenie?
Informatyczny Dzień Śląski został stworzony przez grupę nauczycieli przedmiotów zawodowych. Na co zwrócić uwagę? No, myśmy chcieli podkreślić ten nasz charakter informatyczny przede wszystkim i chcieliśmy właśnie w taki sposób to, to przedstawić.
Żeby też pokazać, że Śląsk to nie tylko piękna tradycja związana z kopalniami, z węglem, ale także z nowoczesnością obecnie.
Oczywiście, że tak. Myślę, że tutaj przedmówca, prelegent, który prowadził wykład na temat śląskich komputerów, doskonale tutaj to przedstawił, że my na Śląsku też produkowaliśmy komputery, też używaliśmy ich i dzisiaj w tym nowoczesnym świecie gier komputerowych też wiedziemy prym.
Co oprócz wykładu mogliśmy dzisiaj tutaj zobaczyć i możemy?
Dzisiaj mogliśmy zobaczyć przede wszystkim wypieki, przede wszystkim potrawy śląskie, które tutaj są na stołach, ale
I zasmakować w naszej kuchni. Tak.
i zasmakować w naszej kuchni, ale również eksponaty, które wiążą się ze Śląskiem, z górnictwem, z kopalniami.
Dzień Śląski to nie tylko okazja do zabawy. Święto to ma przede wszystkim wymiar edukacyjny. Organizatorzy uroczystości zawsze starają się bowiem, by w tym szczególnym dniu odbywało się wiele atrakcyjnych form pogłębiania zainteresowań, w tym interesujące wykłady. Tradycją u Salezjan stało się także to, że jednym z elementów świętowania jest degustacja śląskich przysmaków przygotowanych przez uczniów i ich rodziców. Tegoroczne menu wypełnione było regionalnymi rarytasami, a apetyczne potrawy kusiły wszystkie zmysły. Dzięki temu podczas obchodów Dnia Śląskiego uczniowie nie tylko zdobywają wiedzę o regionie, ale też praktyczne umiejętności kulinarne.